Jak żyć tym Słowem Bożym, że to Słowo Boże przekłada, że prześwietla całego Ciebie, przechodzi na Twoje życie, bo to, to jest Twoje.
Się starzyć. Jesteśmy, jesteśmy w domowym kościele osiemnaście lat.
To jesteście już pełnoletni.
osiemnaście lat.
Że gdyby nie domowy kościół, to na pewno nie byłoby w naszej rodzinie modlitwy małżeńskiej i modlitwy rodzinnej. Bo doświadczenie takie, że wiesz, że pierwsze rekolekcje jedziesz i, i nagle odkrywasz, że jesteś normalny, że jeszcze dużo ludzi tak myśli jak ty, że ty nie jesteś odosobniony z tym, nie?
Życie. A, a życie wygląda całkiem inaczej niż to yy, do tej pory się sądziło.
Tak. Taką rzeczą, która nas bardzo połączyła, to dialog małżeński. O ile jest, wtedy gdy jest.
Wtedy, gdy jest.
To rozwiązuje na bieżąco wszystkie sprawy, które mogłyby być jakimś zaczątkiem jakiegoś gniewu, buntu albo cichych dni.
Próchna w małżeństwie.
No ja myślę, że domowy kościół to też grono y, bliskich znajomych, przyjaciół, y, no, z którymi można porozmawiać po prostu o Bogu. Normalnie nie mamy takich znajomych.